Dobry bardzo. Na początek dzięki za kawkę, Natan. Od tego zaczniemy. Jest drugiego grudnia, też e, czasem będę mówił, po prostu mi się przypomni, jaka jest data, bo tam są parę razy takie komentarze, że mógłbym podawać daty, bo to jest, tak jak mówiłem, troszkę opóźnione. Jest drugiego grudnia. Wy już to oglądacie, pewnie w święta to wyjdzie jakoś. Drugi dzień świąt czy coś takiego. A ja jestem przed Wrocławiem. Wyjechałem w nocy, ale jestem weekend po urodzinach mamy. Trochę się wypiło. Powiem wam, taki jestem przemęczony. A ogólnie sobie za dużo na, narzuciłem na siebie ten YouTube. Praca nie, nie idzie wziąć wolnego, bo jest tyle roboty i no czuję, że potrzebuję trochę wolnego. Muszę odpocząć, bo <clears throat> za dużo tego wszystkiego. Za bardzo pędzę. No i czekajcie, czy ja auto zamknąłem, bo ja tak z wami gadam. Chwila. No i ogólnie yy, no jestem przemęczony w cholerę. No i nie dałem rady. Dojechałem przez Wrocław i padłem jak. Nie dałem rady nocnej jazdy, ale mam no i tą robotę, miały być gdzieś z Saarbrücken, się później okazało, że mi to pozmieniali. Jadę gdzieś do śmietnik. Colmar gdzieś tam pod Strasburg. Myślałem, że tu jest śmietnik, a to nie. No więc na spokojnie już tyle tu dopauzuję jedenastkę, bo szkoda dziewiątki mi tu robić. Zjemy sobie, idziemy do Maka, zjemy tego drwala słynnego. Jaki piękny samochód. <laughs> A idziemy, zjemy, zjemy sobie tego drwala. Szczerze, już szaleństwo minęło, te pierwsze kolejki. To teraz bez kolejki. tysiąc kalorii przyjmiemy, bo tak słyszałem, że to gdzieś koło dziewięćset kalorii ma taki drwal. Ale ja ostatnio jem no jeden posiłek dziennie, nie wiem, co się porobiło. Dobra, gdzie ten drwal? Co nowego? Drwal z chrzanem. Ile kosztuje nowość? Dawaj powiększony. Frytka. Nie potrzebuję sosu i kawa. Kawa czarna. Kurde, trzydzieści siedem złotych. Ja nie mogę. Trochę to kosztuje. Jest kawa, jest wszystko. Jak wygląda ten drwal? Hmm. Bywały większe.
No nic, spróbujmy. <clears throat> Nie wiem, czy to już starość, ale to nie wiem. Ten drwal kiedyś może mi jakoś tam trochę smakował, ale teraz da się to zjeść, ale to nie jest coś, za czym stałbym w jakichś nie wiadomo jakich kolejkach i wracał po to. Jeden drwal na rok wystarczy. Zjadłem. Znowu się upewniłem, że McDonald's to już nie jest mój smak. Wolę iść jakiegoś schabowego sobie opindolić. Albo jakiego placka po węgiersku. Niż to. No nic. Idziemy auta i myślimy, jak to robić. Czy jechać, korki są i poczekać jeszcze. No tam chyba mi jedenastka wyjdzie gdzieś za dwie godziny. No to chyba przeczekam, zrobię ze trzynaście. Tak, żeby wieczorem to ruszyć, przelecieć jak najdalej. Jutro może gdzieś do Baden-Baden bym dojechał. Tam się wypauzujemy, środę zrzucimy. A zobaczymy. Nie ma ciśnienia. A, a zostały dwa tygodnie jeszcze i święta. Święta trochę wolnego, człowiek w końcu odpocznie. Powiem wam szczerze, potrzebuję, potrzebuję, no bo się wypaliłem. A mam jeszcze starego urlopu z dwanaście dni. Znaczy starego, no z tego roku. Z dwanaście dni urlopu, więc chętnie bym sobie to wykorzystał gdzieś. Może styczeń, luty. Nie wiem, kiedy są ferie. <coughs> Nic. Przyjemna pogoda. Auto brudne. Muszę to auto też wymyć. Kurde, muszę podjechać na myjnię, tylko u nas jest tak, że tych myjni już jest za mało na takiej ilość samochodów. A są tu kierowcy, którzy myją non-stop. Oni są w stanie po cztery godziny stać, po pięć godzin, żeby umyć auto. Co tydzień myją. Mają te auta czyste, a on i tak w myjni stoi. Nie wiem, nie lubią wracać gdzieś tam do domów. I tyle. O, właśnie mówię, muszę umyć, a jest fajna pogoda, bym umył, to by było auto czyste. Jakby było umyte. Ale znając życie, jakbym umył, to by zaraz zaczęło padać i całe te mycie w piździu. Trzeba będzie zapolować na tą myjnię w końcu. Więc a jeszcze tego brakuje. Mam nadzieję, że tą trasę jakoś zrobimy, że to jest tylko takie wcześniejsze ostrzeżenie, a nie, że za chwilę go nie odpalę. Dobra, Andrzej, dzięki za kawkę. Stoimy sobie na tym parkingu takim dzikim tu koło Heilbronnu, koło Sinsheim. Ja już tu kiedyś stałem. Myślałem, żeby się przejść do lasu, ale pada deszcz co jakiś czas, jest takie błoto. Zresztą tu jest ten kibel normalnie zrobiony. Przerąbane. Aczkolwiek jest tu spokój, nie? Autostradę tam widać. Tu nie wjeżdża, wyjeżdża. Jest lepiej tu stać niż przy autostradzie w dzień. Zajechaliśmy tu, tu stąd mamy jakieś niecałe trzy godzinki do klienta, klient na ósmą rano. No dobra, garniemy i ten pierwszy, później drugiego. No patrz, jaki tu jest syf, kurde.
No, myślałem, że ta pogoda będzie lepsza, bo jak przyjeżdżałem, jeszcze w miarę było. Pospałem trochę. I teraz ee, idziemy gotować. Później zerknę, pokażę wam, jak tam, bo było pytanie, jak szukać okien, jak, po czym to poznawać. To zerknę i wam pokażę. Yy, bo mamy kilku klientów, więc zobaczymy, jak to będzie. No zostały dwa tygodnie, jeszcze przy, przyszły i ten, oprócz tej trasy. I wreszcie urlop, nie? Nareszcie. No patrzcie, jakie błocisko tu jest, kurde. Chciałem tam wejść do lasu, ale przecież ja tam się upierdzielę jak świntuch, a nie mam takich butów tutaj, żeby, żeby je aż tak upierdzielić. No nic, dobra, idziemy. Gotujemy jakiś obiadek, o. Taki jest plan. No dobra, to co na obiad? Zaczniemy od ugotowania kaszy. Dwa woreczki kaszy wrzuciłem tam do wody. Niech się gotuje. To będzie na jutro. E, mamy e, indyka. Mamy sałatkę kolesław. Pokroimy, damy przypraw, trochę oliwy. I mam tu takie jakieś stare sosy. Zawsze na koniec roku staram się te wszystkie takie A D R-y, mam dużo takich, mam jakieś puszki z rybą, jakieś tuńczyki, takie rzeczy i pod koniec roku staram się to teraz powyjadać, żeby na nowy rok po prostu odświeżyć to wszystko, żeby to później nie było tam, że to wszystko popuchnie, więc ten sos trzeba będzie skonsumować, bo on tu jeździ ponad rok. Więc taki jest plan, że go dorzucimy do tego sznycla z tą kaszą. Fajnie by było, jakby było makaron, ale makarony pozjadałem, kaszę jeszcze mi dużo zostało, więc muszę je pozjadać. To działamy, kroimy to i damy do przypraw, zanim się to ugotuje, to trochę indyk się w tych przyprawach poprzytula. No i patrzcie, pokroiłem indyka w takie paseczki. Bo się ktoś kiedyś mnie pytał, co ja tam gotuję czasem w trasie, no to czasem wam pokażę. Nie żebym tak często, bo ja to tam jedno i to samo prawie. Kurczak pikantny, bardzo lubię pikantne rzeczy. No i tu sypię sporo tego na to, żeby się to... Zanim się ta kasza ugotuje, to to se już tu poleży. To jeszcze zostanie na jutro. Ogólnie to nawet często robię to w ogóle bez kaszy, bez makaronu. Takie same, jak to mówi Wojtek, keto. I podleję to teraz troszkę oliwą. No i teraz oliwa extra virgin, delikatnie. Dobra, wystarczy. Wymieszamy. No jeszcze, jeszcze tu dołożymy.
Co sobie będziemy żałować? No i tak to wygląda, nie? Indyk się tu teraz w tych przyprawach sobie poleży. Pooddycha. Nie ma ważne, dużo warzyw, bo nie kupowałem za bardzo, bo byłem na tych urodzinach. Na urodzinach i nie kupowałem za dużo, bo ja to musiałem trzymać w samochodzie, nie było miejsca w lodówce. No i tak. Niestety yy, za dużo zakupów nie robiłem, ale z drugiej strony tam mówię, muszę pozjadać tamte rzeczy. Nie wiem, czy tu groszku nie dorzucić, ale tego będzie za dużo, ja tego nie zjem. Tu jeszcze jest surówka cała do zjedzenia. Jezus, dużo tego. Jak się tego najem, to cały dzień będzie już z głowy do jedzenia. Kurde, odpaliłem auto, bo mi przecież wyskoczył komunikat, że odpal samochód, nie? No i to teraz tak nie wiem, czy to jest takie tylko do bezpieczeństwa pisze, czy naprawdę jest tak źle z tym akumulatorem. Kurde, muszę zadzwonić tam do biura i to zgłosić, nie wiem, no kiedyś tam umówić. Ja przyjadę. Co by mi w przyszłym tygodniu dały na trasę. Za przyszły tydzień przed wyjazdem podjechać. No zobaczymy, co wymyślą, co będę robił w przyszłym tygodniu. No mam nadzieję, że to tylko tak coś ten komunikat, że akumulator jest w miarę okej, no. Nie wiem, nie znam się. Pierwszy raz takie coś mam. No i co, kurczak, podsma- kurczak, indyk podsmażony. Do tego tego sosika dałem, niech się to zagrzeje. Wrzucam tu kaszę. No i zaraz będziemy szamać. No i tak to wyszło, widzicie, ja to zmieszałem wszystko. Ja jestem fanem w ogóle dań jednogarkowych. Wcinamy, no. Pewnie zjem połowę, połowa mi zostanie jeszcze na wieczór, bo jest dwunasta. Niektóra jest godzina trzynasta. trzynasta dochodzi, no. To jeszcze na wieczór, gdzieś na osiemnastą resztę dojesz i to będzie na tyle smacznego. No i patrzcie, niski poziom akumulatora i co jakiś czas na pauzie wywala mi taki komunikat, uruchom silnik. No, patrzcie. Kurde, i to jest takie, nie wiem jak tu spać. Dobra, odpalimy go znowu, ale nie wiem. No dobrze. Dobra, pauza i po pauzie. <clears throat> Tak się zastanawiam, czy ja tu teraz wykręcę od razu w lewo. Bo jeśli tak, to mi jest bez sensu tam się wracać. Ale chyba wykręcę. No kurde, bajka. Stoi tu kolega jakiś. O, jakaś mgiełka. No z tym akumulatorem jakieś cyrki, naprawdę, nie wiem. Zadzwonię mi, zobaczę co na przyszły tydzień, jaka trasa i może umówię sobie na poniedziałek serwis. Eee, żeby to zrobić, no bo kurde, no nie wygląda to do, e, za dobrze. Dobra, lecimy, mamy niecałe trzy godzinki, będę tam koło siódmej, przed siódmą powinienem być. Na ósmą jest klient, no ale o tej godzinie przynajmniej tam przelecę te.
A jeszcze <clears throat> dzięki Mikołaj Malan Malanowski za kawkę. I tak e, wczoraj siedziałem i mija rok, odkąd z, z, otworzyłem ten kanał. Dokładnie pierwszego grudnia, no to jest czwarty dzisiaj, ale tak wczoraj właśnie o tym pomyślałem. E, mamy prawie trzy, ponad trzy tysiące dwieście subskrybentów. Jeszcze raz wielkie dzięki, że to oglądacie. E, moje założenie było przez rok osiągnąć tysiąc subskrybentów. Tak, tak sobie postanowiłem. Mówię, jeżeli uda mi się tysiąc zrobić w ciągu roku, no to będę to robił, nie? Może pociągnę to. Ale jeżeli tego nie osiągnę, no to się poddaję, nie, nie będę... Bo to z jednej strony to czy myślałem, że będę robił, tylko nie wiedziałem, czy to będę publikował. O, tak bym to, tak bym to określił. No ale liczby przekroczyły trzy razy to, co sobie założyłem, więc wyśmienicie. E, więc nie wiem, założenie na przyszły rok, bo wiadomo, że to teraz coraz wolniej e, się rozwija, bo te początki, jeżeli coś zatrybi, bywają łatwiejsze. Ale nie wiem, załóżmy sobie te pięć tysięcy na przyszły rok. Chociaż nie, sześć tysięcy, bądźmy tak samo, żeby te, to, samo, to samo osiągnąć. sześć tysięcy, więc jak jeszcze nie subskrybujesz, to dawaj tam subka. O, tutaj ten parking jest też fajny. I jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała. Eee, jak wczoraj stałem tam pod Wrocławiem, co czekałem na... No, co, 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 co czekałem na wieczór już później, bo nie byłem w stanie ujechać. Eee, to jak spałem, no to był, to był dzień, bo spałem w dzień. Bo ktoś przyszedł i mi pukał do drzwi. I teraz nie wiem za bardzo, czy tam jakiś kierowca chciał podjechać, czy coś. Ja ze względu na to, że to trochę takie długie, no to mówię, albo z przodu wystaje i ma ktoś problem wyjechać, albo z tyłu i ktoś ma problem wjechać. O, liczę na to, że to było coś taka sytuacja, a nie, że ktoś e, poznał auto i jak widzi firanki zasłonięte, to mam nadzieję, że nie walicie mi tam po drzwiach. Mm, bo to było dziwne, no pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło i tak mnie to wybudziło i nie wiedziałem za bardzo i tam jeszcze raz ktoś zapukał, ale stwierdziłem, mówię, kurde, no przecież w samych majtolach siedzę, przecież ja się nie będę ubierał, żeby tam zerknąć. Jak ktoś chce sobie pogadać, no to kurde, no. Tak wybudzać to nie fajne, nie? Nie wiem, nie mówię, że to ktoś z widzów, ale no dziwne to było.
No, to tyle, tyle, tyle z tych yy, organizacyjnych rzeczy. Jedziemy. Jest, nabrałem trochę energii, powiem wam, ta przerwa taka ta i tam, i tutaj teraz też taka dłuższa była. No bo to dopiero na rana rozładunek, więc nie było sensu inaczej jechać. Eee, to dużo dała. Dużo mi dała na głowę, trochę wypocząłem, więc i weekend będzie trochę lepszy. A weekend się szykuje ciekawie, bo kupiłem takiego grilla z Tefala, żeby sobie jakieś steki robić czy rybki. Ale to mniejsza z tym, byłem u siostry, a siostra kupiła tego Lidlo Mixa całego i <clears throat> się okazało, że jest duża promocja z dwóch i pół tysiąca, tam jeszcze siedemset złotych było rabatu, więc wychodziło niecałe tysiąc osiemset złotych. I też sobie zamówiłem. I to prawdopodobnie dzisiaj dojdzie tam do mojej mamy, muszę to tam podjechać, później odebrać. Więc weekend szykuje się na jakieś e, gotowanko w Lidlomixie. Pyszne pyszności. A nic, jedziemy.
No jesteśmy w Colmarze. O, tu jest jakiś parking, proszę. Dobrze wiedzieć. Co to tu jest? Statua Wolności? Widzicie to? Statua Wolności. Ja ją jeszcze nagram na, to, na tej kamerce. O ile się zdąży. No kurde, włącza się kamerka. No normalnie Statua Wolności. No czegoś takiego to nie widziałem. A chciałem powiedzieć przed chwilą, że... No... Chciałem powiedzieć, że w Colmarze mamy bardzo dość dużo klientów, bo tutaj byłem już u kilku klientów. Tych akurat nie kojarzę, bo tam jeden to jest jakaś w centrum budowa. Ja mam nadzieję, że ja tam w ogóle wjadę. Tam jest jakiś stojaczek z trzema oknami tylko. Ale tak, to tu byłem już wiele razy i jakoś, szczerze mówiąc, tego tak patrzyłem na, na mapach, to go nie kojarzę. Nie mam pojęcia. Też tak czasem jest, że jak się wjedzie, to potem się to kojarzy, jak już tam się jest na miejscu. Hmm, poranny ruch. Mówiłem, że potrzebowałem tego odpoczynku, coś tam, ale nie, wyjechałem, ujechałem, nie wiem, z pół godziny, czterdzieści minut i znowu mnie dopadło takie zniechęcenie do pracy totalne. Więc e, takie parę godzin to to nie pomaga, to, to tylko na chwilkę. Pisali na nas na maila coś tam, że na święta, żebyśmy działy, które nie muszą, to żeby ludzie brali wolne, żeby tam cały tydzień między świąteczny i Sylwestrem było wolne. No ja mam trzynaście dni wolnego, więc nie obraziłbym się, jakbym te dwa tygodnie dostał wolnego. Byłoby przyjemnie. Ale no nic, zobaczymy. Dobra, jedziemy.
Na rondzie w lewo. B and B Hotels, Bed and Breakfast to chyba się nazywa. W Krakowie był taki hotel, pamiętam, jak na koncercie Two Cellos byliśmy z ówczesną dziewczyną, to, to właśnie w tym hotelu B and B. Bardzo przyjemny, tani hotel przy samym Wawelu. Właśnie to, to go kojarzę, że on był za naprawdę spoko pieniądze i był po drugiej stronie Wisły. Jak Wawel, to po drugiej stronie. No. Więc tu następne rondo prosto. I co dalej? No się dowiemy. To chyba jest jakaś przemysłóweczka, tylko że to mi tam wygląda, że ta ulica na końcu, ona... Znaczy ona się tam gdzieś kończy, no i nie wiem, czy tam się będzie trzeba wycofać, czy tam będzie jakiś plac do nawrotki. No zobaczymy, i tak jesteśmy sporo przed czasem, no ale jakby, jakby tam zauważył okna, to zacznę to już skanować, może ściągać, o tam coś cofie. Ciężarówka. Już tam jakieś ma miejsce do rozładunku. Ciekawe co z tym akumulatorem. Widzicie, cały czas mam tutaj napisane zaplanuj konserwację. No czekam na tą trasę, co mi powie i na poniedziałek bym se... Jeszcze muszę zadzwonić dzisiaj już do tego, co się tu zajmuje serwisami i, i żeby zgłosił mi to na poniedziałek, żeby pojechać to zrobić, no bo co? No tylko właśnie nie wiem, gdzie pojadę, bo jak się okaże, że pojadę gdzieś wtorkową trasę, to po co? Po co miałbym w poniedziałek yy, przyjeżdżać, to, to przed trasą jest najlepiej, nie? Rozwiązać. To gdzie ten jedzie? Ten też tam gdzieś jedzie. Tu nie, a on pojechał w tą pierwszą, a my mamy w drugą uliczkę. A to jest zakaz dla ciężarowych. Nie, to jest zakaz zatrzymy... Nie wiem, o co tu chodzi. Gdzieś tu. Gdzie tu na środku drogi, co oni tu robią? Sprzątają drogę. Z samego rańca.
Tak, oni już sprzątają drogi, patrz, która jest szósta czterdzieści. On dmucha, dodmucha, dmuchawa do liści, a to wszystko mokre. No i co, i tu uliczka w lewo. Na rondzie w lewo. Tak, pokazuje, że to jakieś rondo. No nie kojarzę tego. A mówię, dużo tu mamy klientów w tym miasteczku. Ale tego nie kojarzę. Wrócę się na tym rondzie. Obrócę. No, ślepa uliczka. Tak jak myślałem. To tak właśnie wyglądało. No bym się tam obrócił. Ale wątpię, szczerze mówiąc. Będzie cofanko na rondo. I tu jeszcze takie krawężniki. Ja pierdziule, po co to komu? No i to tu. No, my tu i tak nic nie zrobimy, bo oni tutaj mają chyba wszystko pozamykane. A nawrócić to ja się tu chyba nie nawrócę. No to pokazuje mi, że to tu jest w lewo. No ani tu wycofać, ale tu jest... Wygląda mi tam gdzieś na końcu. Czy co, ja się tam przejdę? Czy tam jest jakiś plac, czy to będziemy tu zrzucać? Idziemy na spacer. Tak właśnie wziąłem prysznic i liczę sobie ten czas mniej więcej, jak to wyjdzie. I ten film prawdopodobnie wyjdzie gdzieś koło Wigilii. Więc yy, dogram tutaj, że chciałbym wam złożyć życzenia świąteczne, wesołych świąt dla wszystkich, spełnienia marzeń, zdrowia przede wszystkim. I róbcie to, na co macie ochotę. Bo życie jest za krótkie, żeby rozmyślać, rozkminiać. Więc wesołych świąt dla was i fajnie, że jesteście. Dzięki za ten wspólny rok i miejmy nadzieję, że będą następne jeszcze lata. Dzięki. Wesołych.